Nauczmy się zwierząt na farmie. Co to za zwierzę? Kot. Co to za zwierzę? Pies. Co to za zwierzę? Koń. Co to za zwierzę? Koza. Co to za zwierzę? Kura. Co to za zwierzę? Krowa. Co to za zwierzę? Osioł. Co to za zwierzę? Kaczka. Co to za zwierzę? Owca. Co to za zwierzę? Świnia.
Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał. Uczucia i emocje. Czy potrafisz odgadnąć, która to emocja? Radość. Czy potrafisz odgadnąć, która to emocja? Smutek. Czy potrafisz odgadnąć, która to emocja? Złość. Czy potrafisz odgadnąć, która to emocja? Irytacja. Czy potrafisz odgadnąć, która to emocja? Zakochanie. Czy potrafisz odgadnąć, która to emocja? Obrzydzenie. Czy potrafisz odgadnąć, która to emocja? Zdezorientowanie. Czy potrafisz odgadnąć, która to emocja? Podekscytowanie. Czy potrafisz odgadnąć, która to emocja? Strach. Czy potrafisz odgadnąć, która to emocja? Zaskoczenie. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał.
Czasowniki. Co to za czynność? Klaskanie. A on klaszcze. Co to za czynność? Stanie. A on stoi. Co to za czynność? Picie. A on pije. Co to za czynność? Płakanie. A ona płacze. Co to za czynność? Siedzenie. A on siedzi. Co to za czynność? Pisanie. A on pisze. Co to za czynność? Słuchanie. A oni słuchają. Co to za czynność? Mycie się. A on myje się. Co to za czynność? Kłócenie się. A oni się kłócą. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał.
Nauczmy się mieszać kolory. Dzień dobry wszystkim. Dziś wyruszymy na kolorową przygodę, mieszając różne kolory. Mamy trzy podstawowe kolory. Czerwony, niebieski i żółty. Te kolory są wyjątkowe, ponieważ z ich pomocą możemy stworzyć każdy inny kolor. Nauczmy się, wykonując różne ćwiczenia. Zadanie pierwsze. Mieszanie kolorów. Zacznijmy od czerwonego. Kto zgadnie, co się stanie, kiedy połączymy czerwony i niebieski? Dostaniemy fiolet. Teraz spróbujmy połączyć niebieski i żółty. Proszę, powiedz, jaki kolor dostaniemy. Zielony. Spróbujmy połączyć żółty i czerwony. Proszę, powiedz mi, jaki kolor powstanie. Pomarańczowy. Kiedy połączymy biały i czerwony, jaki kolor dostaniemy? Różowy. Kiedy połączymy biały i czarny, jaki kolor dostaniemy? Szary. Zadanie drugie. Wybierz poprawny kolor. Jakich kolorów potrzebujemy do stworzenia zielonego? Żółty i niebieski. Świetnie! Jakich kolorów potrzebujemy do stworzenia pomarańczowego? Żółtego i czerwonego. Masz rację. Zadanie numer trzy. Malowanie ścian. Pomalujmy tą ścianę na brązowo. Który to kolor? Dobra robota. Pomalujmy tą ścianę na czerwono. Który to kolor?
Świetnie! Mam nadzieję, że nauczyłeś się czegoś nowego oglądając ten filmik. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał. Odgadnij odgłosy zwierząt. Czy potrafisz odgadnąć odgłos zwierzęcia? To jest lew! Czy potrafisz odgadnąć odgłos zwierzęcia? To jest tygrys. Czy potrafisz odgadnąć odgłos zwierzęcia? To jest kot. Czy potrafisz odgadnąć odgłos zwierzęcia? To jest żyrafa. Czy potrafisz odgadnąć odgłos zwierzęcia? To jest pies. Czy potrafisz odgadnąć odgłos zwierzęcia? To jest słoń. Czy potrafisz odgadnąć odgłos zwierzęcia? To jest krowa. Czy potrafisz odgadnąć odgłos zwierzęcia? To jest koń.
Czy potrafisz odgadnąć odgłos zwierzęcia? To jest zebra. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał. Zgadnij kolor przedmiotu. Jakiego koloru jest róża? Czerwony. Jakiego koloru jest żaba? Zielony. Jakiego koloru jest kaczka? Żółty. Jakiego koloru jest mleko? Biały. Jakiego koloru jest słoń? Szary. Jakiego koloru jest woda? Niebieski. Jakiego koloru jest drewno? Brązowy. Jakiego koloru jest mango? Pomarańczowy. Jakiego koloru jest winogrono? Fioletowego.
Jakiego koloru jest lotos? Różowy. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał. Układ Słoneczny. Słońce jest gwiazdą znajdującą się w centrum Układu Słonecznego. Jest to ogromna, wirująca i świecąca kula gorących gazów. Słońce jest źródłem energii słonecznej. Co to za planeta? Merkury. Co to za planeta? Wenus. Co to za planeta? Ziemia. Co to za planeta? Mars. Co to za planeta? Jowisz. Co to za planeta? Saturn. Co to za planeta? Uran. Co to za planeta? Neptun.
Słońce, Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Jowisz, Saturn, Uran, Neptun. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał.